Dzień dobry Państwu, witamy w Saloniku Tygodnika Płockiego. Ja nazywam się Jola Marciniak, a dziś moim gościem jest trener drużyny, pierwszej drużyny piłki nożnej Wisły Płock, pan Mariusz Misiura.
Dzień dobry.
Witamy i może na początek właśnie wróciliście ze zgrupowania, prawda? To był zawsze zgrupowanie jest takim najważniejszym etapem, elementem okresu przygotowawczego. Proszę podsumować ten, te dziesięć dni, tak? Bo to dziesięć dni było.
Zgodzę się z Panią, jakby mm, tym bardziej teraz z mojego punktu widzenia jestem nową osobą w drużynie. Duża liczba nowych zawodników, więc jakby te zgrupowanie chcieliśmy wykorzystać jak najlepiej i tak mniej więcej sprecyzuję, co mam na myśli. Jeżeli na przykład po danej jednostce treningowej przeanalizowaliśmy materiał wideo i uznajemy, że warto, żeby jakiś zawodnik był świadomy tego, co robił dobrze albo co robił źle, no to nic nie stawało na przeszkodzie, żeby za pięć minut ten zawodnik był w sali konferencyjnej i że była rozmowa przy materiale wideo, więc jakby takie zgrupowania są, że tak powiem, świetną, świetnym momentem nad taką pracą nad świadomością i podświadomością, nad tym, co w jaki sposób będziemy wymagali od naszych zawodników później w czasie sezonu. Tak samo gdzieś aspekt motoryczny, tutaj bardzo, bardzo ważny. Też jakby na końcu już musimy funkcjonować jako grupa, więc jakby też znaleźliśmy czas na małą integrację, na to, żeby zawodnicy sobie wieczorem gdzieś tam mm, usiedli wspólnie, pośpiewali, potańczyli, więc na tą chwilę mm, jesteśmy zadowoleni z tych, bym powiedział, pierwszych tygodni pracy.
Nawet. Były trzy sparingi, prawda? Jeden, no raczej chyba kiepski, natomiast dwa pozostałe całkiem, całkiem. Proszę o nich trochę więcej powiedzieć, bo tam rotacja składem pan bardzo mocno zaszalał, że tak powiem.
Tak, jakby ja bym bardziej tutaj rozgraniczył to, że rozegraliśmy sześć razy czterdzieści pięć minut z różnymi przeciwnikami, bo jakby patrząc na składy w poszczególnych czterdziestu pięciu minutach połów, to zawsze był ten skład y, zmienny i chcieliśmy sobie zobaczyć bardzo dużą liczbę wariantów, więc jakby patrząc tak, y, jeśli chodzi o te sześć połów, to przegraliśmy tylko jedną z Polonią, Polonią Warszawa, drugą tak, więc jakby z pozostałych, jakby nawet z tej przegranej mm, wystąpiła tam bardzo duża liczba młodych zawodników, którzy ostatnio występowali w czwartej lidze, wystąpili tam zawodnicy, którzy dołączyli do nas z taką myślą, że na razie będą trenowali u nas albo będą grali w drugim zespole, więc jakby też yy, trzeba dać czas tej młodzieży, bo jakby na tą chwilę uważam, że nie wszyscy są gotowi do tego, żeby rywalizować w pierwszej lidze.
No tak, drugą.
Nie zapominajmy, że naszym celem tej rywalizacji jest Ekstraklasa, więc jakby mm, ja się cieszę, że mieliśmy właśnie te gry kontrolne, że mieliśmy szansę popracować nad swoimi, że tak powiem, różnymi momentami, które chcemy, żeby w lidze funkcjonowały, ale też mieliśmy czas, żeby przy, przy, zobaczyć tutaj tą zdolną młodzież, bo naprawdę jest duża liczba młodych zawodników, która teraz zrobiła awans z czwartej ligi do trzeciej. Dołączyło do nas kilku młodych zawodników, więc fajnie było ich zobaczyć w takich, bym powiedział, konfrontacjach z pierwszoligowcami.
Zabrał Pan do, na zgrupowanie ponad dwudziestu zawodników. Czy jest jeszcze, nie wiem, szansa, czy możliwość, czy w ogóle rozmawiacie jeszcze z kimś, żeby dołączył do drużyny przed sezonem, przed sezonem bądź w jej trakcie, dlatego że przecież okienko będzie trochę inne niż zwykle, prawda?
Tak, no jakby jeszcze nie ukrywam, że czekamy na trzy transfery. Głównie to będą zawodnicy z zagranicy, którzy będą występowali na pozycjach numer dziesięć i sześć i być może dziewięć. Wierzymy, że potrzebujemy jeszcze wzmocnić tą drużynę, jeżeli mamy walczyć o awans do Ekstraklasy. Też na bieżąco analizujemy, co robią inne drużyny, które będą, że tak powiem, ubiegały się też, myślę, w walce o tą Ekstraklasę. No to jestem pod dużym wrażeniem, że praktycznie ta kadra z poprzednich sezonów jest utrzymana i jeszcze tam pięciu, sześciu zawodników takich jakościowych dochodzi, więc jakby my tak samo u nas troszeczkę nastąpiło dużej rotacji. Na niektórych pozycjach jeszcze na pewno musimy się wzmocnić, żeby ta możliwość rotacji lub jakby innych opcji w ofensywie, żeby była większa. Więc jakby mam nadzieję, że dzisiaj dołączy do drużyny Jimenez, przedłużył kontrakt. Mam nadzieję, że w tym tygodniu trafi do nas jeszcze dwóch zawodników i jakby ta nasza siła ofensywna będzie jeszcze większa i też możliwość rotowania tymi zawodnikami w ofensywie będzie większa.
To może tak od bramkarza. Pokrótko, krótko o każdej formacji. No, na pozycji bramkarza to mamy chyba takie <laughs> bogactwo, że dawno nie mieliśmy, prawda?
Tak, no jest Maciek i Gradek, są też młodzi Zielu i Kloni, który, Kloni, który był na wypożyczeniu ostatnio w trzeciej lidze, zbiera dobre recenzje. Zielu bardzo dobry sezon w drugim zespole, więc jakby tutaj wierzymy, że ta obsada bramki jest bardzo dobra. Maciek, najlepszy bramkarz poprzedniego sezonu w pierwszej lidze. Gradek też jest cały czas, uważam, że młodym, utalentowanym bramkarzem, więc jakby tutaj tak, tak, więc jakby rywalizacja na tej pozycji będzie mm, bardzo duża.
Sprawdził się, prawda, tutaj w tej drużynie.
Chcemy jakby budować zespół od tyłu, bo patrząc na zespoły, które zrobiły awans w poprzednim sezonie, jak Motor Lublin czy G K S Katowice, no to tam oni za-, zaważyło o tym głównie dobra gra w defensywie, a dopiero później gdzieś tam ofensywa i my tak samo teraz wzmacniając właśnie pozycję numer bramki, na pozycji numer jeden na bramce też pozyskaliśmy dwóch środkowych obrońców, czy trzech można nawet powiedzieć. Chcemy tą pozycję też bardzo mocno wzmocnić, żeby w takich spotkaniach już bezpośrednich z tymi najlepszymi zespołami nie przytrafiały nam się takie błędy, które, małe błędy, które bardzo drogo kosztują, bo jakby później Ciężko te punkty gdzieś odrabiać. Ja mówię, tutaj miałem okazję w poprzednim sezonie obejrzeć siedem czy osiem spotkań Wisły Płock na żywo. Miałem swoje przemyślenia za każdym razem, też przygotowując się do meczu z Wisłą Płock, jakby chcieliśmy wtedy wykorzystać pewne, pewne rzeczy, które uważaliśmy, że nie pracowały dobrze. No i teraz, będąc dzisiaj trenerem Wisły Płock, mam zamiar to zmienić i rozpoczęliśmy tą budowę drużyny od tyłu.
To może jeszcze wyjaśnijmy, bo może nie wszyscy czytelni-, słuchacze i czytelnicy wiedzą, że w poprzednim sezonie był pan trenerem Znicza Pruszków, czyli jedyny, znaczy obok Arki Gdynia, jedynej drużyny, której, która obydwa mecze z Wisłą wygrała. <laughs> Także rzeczywiście te obserwacje były trafne. I dalej przechodzimy do pomocy, do linii pomocy.
Tak, jeśli chodzi o linię pomocy, to właśnie tutaj uważam, że na pozycji numer sześć i dziesięć mamy za mało rotacji, bo na tą chwilę mamy Krystiana Pomorskiego, mamy Dominika Kuna, mamy Famulaka, więc jakby są trzech zawodników, którzy do nas dołączyli. Próbujemy na tej pozycji też dziesięć Oskara Tomczyka. Bardzo ciekawe dwa spotkania rozegrał na tej pozycji w tych grach kontrolnych. I właśnie potrzebujemy tam jeszcze, mówię, jeszcze większej rotacji, dlatego mówię, rozmawiamy z dwoma zawodnikami z Hiszpanii. Mam nadzieję, że dzisiaj Hime podpisze kontrakt i, i, i dołączy do naszej drużyny. Jeśli chodzi o wahadłowych, to tutaj postawiliśmy, że na lewej stronie będą grali nasi młodzieżowcy. Pozyskaliśmy dwóch zawodników, Brzozowskiego z Hanzy Rostock i Kukułkę z Lecha dwa Poznań. Na prawej stronie mamy hiszpańskiego, mamy Niepsuja, więc jakby tutaj uważam, że na tych wahadłach już mamy pozycję zamkniętą. Są to zawodnicy mm, o dobrych predyspozycjach motorycznych, dobre dośrodkowanie, czyli to, co gdzieś będziemy na tej pozycji wymagali. Jeśli chodzi już o naszych napastników, no to tam też uważam, że jest bardzo fajnie, bardzo ciekawie, bo sześciu napastników pojechało z nami na zgrupowanie. Oprócz Łukasza Sekulskiego mamy jeszcze Lewandowskiego, mamy Jespera, mamy Glebika, mamy młodego Borowskiego, więc jakby są to, uważam, że zawodnicy z bardzo, bym powiedział, bardzo dużą jakością. Teraz też naszym pomysłem jest, żeby Dawid Kocyła grał taką fałszywą dziewiątkę, więc z ich pracy jestem bardzo zadowolony. Mam, że tak powiem, jakieś pole manewru i muszę przyznać, że jestem zbudowany tym, co widzę po tych młodych chłopakach. Mówię tutaj o Glebie i o Borowskim, bo jakby mm, ja sobie zdaję sprawę, że będziemy grali o awans do Ekstraklasy, jakby od początku będą duże wymagania, ale Boro i Glebik mają naprawdę tak duże umiejętności, że będziemy starali się przemycić im jakoś minuty, żeby jedno i drugie jakby połączyć, czyli grać o awans do Ekstraklasy i jednocześnie poszukać im minut, bo uważam, że są to zawodnicy z ogromnym potencjałem i naszą mądrością teraz będzie jako sztab żeby gdzieś poszukać ich minut na boisku.
Mhm. No zresztą na Mistrzostwach Europy, które w tej chwili się odbywają, widać, że młodzi podbijają, prawda, drużyny. Wydawałoby się, że niemożliwe, żeby w Hiszpanii grał chłopak, który, w reprezentacji Hiszpanii grał chłopak, który ma dopiero szesnaście lat. No teraz już siedemnaście, ale tak, taki młody. Podczas pierwszej konferencji rozmawialiśmy o tym, że na zgrupowaniu prawdopodobnie zostanie wybrana Rada Drużyny. Była okazja do rozmów, do wyciągnięcia jakichś wniosków, jest jakieś, są jakieś decyzje?
Mieliśmy takie jedno spotkanie z Radą Drużyny, gdzie jakby narysowaliśmy, czy zarysowaliśmy sobie taki zarys, jak ona ma wyglądać. Będzie to na pewno Łukasz Sykulski, Fabian Hiszpański, Maciej Gustomski, Krystian Pomorski, Dominik Kun. To jest taka piątka, która pełniła rolę kapitanów w poprzednim sezonie. Ja jej, że tak powiem, bardzo chcę mieć wszystkich w Radzie Drużyny. Będziemy mieli jednego przedstawiciela młodych zawodników, najprawdopodobniej będzie to Szyman, i będziemy mieli jednego przedstawiciela zawodników zagranicznych, czyli najprawdopodobniej to będzie Markus, więc to będzie taka siedmioosobowa grupa, może trochę szeroka, ale ja uważam, że odpowiedzialność za to wszystko, co się będzie działo na boisku czy poza, musi być bardzo, że tak powiem, szeroka, że jakby bardzo duża liczba osób musi się poczuwać do tego, bo jakby w czasie sezonu będą różne momenty dobre, złe, średnie, bardzo dużo rzeczy się jakichś wydarzy, takich, których dzisiaj nie możemy przewidzieć i wtedy będzie bardzo ważne, żeby odpowiednio zareagować i nie może być tak, że to będzie tylko na barkach jednego czy dwóch osób. Najczęściej z tego, co słyszałem w poprzednim sezonie, to wszystko było na barkach Łukasza, że dzisiaj chciałbym, żeby właśnie to się rozłożyło na kilka osób, tak samo na sztab, żebyśmy jakby nie uciekali od odpowiedzialności, tylko jakby brali to wszystko na swoje barki i próbowali jak coś to pomóc jakiemuś zawodnikowi, czy, czy, czy pomóc yy, załatwić jak najszybciej jakąś sprawę.
My do tej pory, mówię o nas dziennikarzach, spotykaliśmy się z trenerami, którzy wszystko skrywali w sobie, nie chcieli o niczym mówić, żeby się rywal nie dowiedział. Pan jest przeciwieństwie, przeciwieństwem tych trenerów. Pan dużo mówi o swoim, o swojej pracy, o swoim stylu, o filozofii, o wszystkim. Nie obawia się pan, że rywale <laughs> też mogą czytać te informacje i, i, i rozpracowywać Wisłę bardziej?
Ja, no to sytuacja, odwróćmy sytuację, że wszystko było skrywane w poprzednim sezonie, a jakby i tak to nie przeszkodziło mojej drużynie przygotować się dobrze do Wisły Płock, więc jakby ja doceniam, że będziemy rywalizować z drużynami, które są prowadzone przez bardzo dobrych trenerów.
Fakt.
którzy poświęcają bardzo dużo czasu na analizy, na oglądanie różnych spotkań, czy doszukiwanie się jakichś różnych mm, szczegółów. Ja uważam, że im trudniej, tym będzie lepiej, bo jakby to wszystkich nas wtedy rozwinie. Uważam, że my jako w ogóle społeczeństwo musimy się rozwijać w piłce nożnej w Polsce, bo później przykład Mistrzostw Europy, że my wyjeżdżamy do domu, no to nie jest przypadek, więc jakby mm, ja wychodzę z takiego założenia, że im trudniej, tym lepiej, więc jakby jestem otwarty na wszystko, co się dzieje wokół drużyny. Nie będę uciekał od jakichś pytań, czy jakby od jakichś sytuacji, bardzo chętnie będę opowiadał z argumentami, dlaczego taka decyzja, a nie inna, dlaczego takie przemyślenie, a nie inne. Więc jakby na pewno się nie boję. To też jest taki na przykład, jak wróciłem do Polski po dziesięciu latach, cztery lata temu i poszedłem, pojechałem, nie powiem do jakiego klubu, na staż do Ekstraklasy, to jakby trener pozwolił mi tylko gdzieś tam mm, siedzieć na trybunach i przyglądać się z boku wszystkiemu, więc jakby y, bardzo dziwnie się czułem w takiej roli i pracując za granicą te staże wyglądały zupełnie inaczej, że jakby osoba, która przyjeżdża, może dotknąć, zrozumieć filozofię i dlaczego tak się pracuje i inaczej. I ja jakby też wyznaję taką zasadę, że jeżeli ktoś do mnie przyjeżdża na staż, to jakby otwieram się przed nim jak książka. Oczywiście ktoś może to później wykorzystać, ale ja uważam, że na przykład my dzisiaj rozpoczynamy za dwa tygodnie sezon, czy tam za tydzień i będziemy grali pierwszy mecz z Kotwicą Kołobrzeg i na przykład za trzy cztery kolejki te rozwiązania, które działały z Kotwicą Kołobrzeg, już jakby one nie będą działały, bo już przeciwnik kolejny będzie na to przygotowany i my jakby musimy na bazie tego, co robiliśmy, już wymyśleć jakieś nowe rozwiązania, więc tak naprawdę u nas to będzie się cały czas wszystko modyfikowało. My jako drużyna będziemy się rozwijali, będziemy szukali coraz większej liczby nowych rozwiązań, więc nawet jeżeli ktoś pozna bardzo dobrze nasze rozwiązania z meczu z Kotwicą Kołobrzeg, to jakby one uważam, że nie do końca się przydadzą, bo już będą nieaktualne, dokładnie.
Już będą nieaktualne. Jest Pan w Płocku sześć tygodni, prawda? To znaczy pomijając zgrupowanie, ale to też jakby w Płocku. Proszę powiedzieć, jak się Pan tutaj czuje? Czy zgodnie z oczekiwaniami, czy wprost przeciwnie?
Jestem bardzo miło zaskoczony, bo jakby no jestem jak osobą taką z zewnątrz, osobą, która, której nie było długo w Polsce. Koniec końców w poprzednim roku na początku przychodząc do klubu przeprosiłem za to, że delikatnie pokrzyżowałem plany Wiśle Płock w tej walce o Ekstraklasę, więc jakby mój odbiór przez osoby tutaj społeczeństwa, przez kibiców, przez dziennikarzy, przez różnych ekspertów jest naprawdę niesamowity. Bardzo się z tego powodu cieszę i jakby czuję na sobie taką chęć odwdzięczenia się im za to wszystko, co tutaj doświadczam, więc jakby staram się mm, pracować ze swoim sztabem jak najlepiej, jak najlepiej zbudować tą drużynę, żeby jakby ona nas cieszyła na boisku, bo jakby sobie zdaję sprawę, że te wszystkie takie spotkania, mm, momenty są bardzo miłe, ale wszyscy czekamy na boisko, wszyscy czekamy na tą konfrontację, więc jakby tutaj ja też się już nie mogę doczekać tych spotkań ligowych, też się nie mogę doczekać konfrontacji.
Zdecydowanie.
Mm, cieszę się bardzo, że mam taką dobrą drużynę i mam na myśli tutaj nie tylko zawodników, ale też jakby i dyrektora, i prezesa, bo uważam, że wszyscy razem tworzymy drużynę, wszyscy razem podobnie mm, myślimy, podobnie zakładamy sobie różne rzeczy i wierzę, że jakby na jednym wózku jadąc wszyscy mm, ten sukces osiągniemy, ale tak jak mówię, pierwsze tygodnie są rewelacyjne, super, jestem przyjęty tak samo. Bardzo mi zależy właśnie, żeby za to wszystko się odwdzięczyć dobrą grą, nie tylko słowem dziękuję czy coś takiego, ale żeby jakby przychodząc później na boisko, na, na stadion, oglądając nasze mecze, osoby były zadowolone.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Moim i Państwa gościem był trener pierwszej drużyny Wisły Płock, Mariusz Misiura. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.